Dwie nowe pętle autobusowe powstają w Lesznie, jedna na Gronowie przy ulicy Jagiełły, druga na osiedlu Rejtana. Na obie inwestycje miasto uzyskało dofinansowanie z Unii Europejskiej. 30-letniej mieszkańce Leszna grozi do 5 lat więzienia za przestępstwo gospodarcze. Julia Wolska prowadzi w Bibliotece Ratuszowej muzyczne półkolonie, na których dzieci w różnym wieku eksperymentują z muzyką. O tym, czy Fogo Unia Leszno wygra rundę zasadniczą Speedway Ekstraligi, przekonamy się w niedzielę we Wrocławiu. Ażurowe konstrukcje wypełnione ziemią i porośnięte roślinnością, które wiosną stanęły w parku nieopodal Regionalnej Izby Kultury i Tradycji Wiejskiej w Wilkowicach, to dzieło pana Franciszka Turowskiego. Miejskie Biuro Wystaw Artystycznych zaprasza na pokaz filmowy poświęcony niemieckiemu artyście Josephowi Beyssowi. 8 dni festiwalu, 16 wydarzeń, rusza kolejna edycja muzycznego festiwalu Leszno Barok Plus. Po raz kolejny w gminie Śmigiel nawiążą do tradycji zakończenia żniw. Tegoroczne święto Kłosa i Chleba połączone z Gminnym Dniem Seniora zaplanowano na 24 sierpnia w Żegrówku.